Wiemy, o co gramy?
Tak, o zwycięstwo w grupie.
No brawo, no już się bałem, że będziesz uciekał, że nie kalkulujemy, nie, nie, nie. Kalkulujemy, kalkulujemy. No dobrze, a jak będziemy grali?
Zwycięsko.
A krócej?
Wygramy. Tak?
<laughs> Mamy plan na Bułgarki?
Krócej? Mamy, oczywiście, że mamy. Graliśmy sparingi z nimi przed turniejem i one nam dużo odpowiedzi dały na to spotkanie teraz. Znamy ten zespół już, myślę, że dobrze. Teraz trzeba to wykonać na boisku.
Myślę, że przede wszystkim jesteśmy taktycznie dobrze przygotowane. Zresztą te dwa poprzednie sparingi towarzyskie gdzieś tam pozwoliły nam się oswoić z tym przeciwnikiem. I mam nadzieję, że dzisiaj wyjdziemy pozytywnie nastawione i wygramy to spotkanie.
Przed nami mecz z gospodyniami, z Bułgarkami, najprawdopodobniej pełna hala. Jesteście na to przygotowane?
Myślę, że tak. Dziewczyny już grały z większą widownią. Ja co prawda nie, ale już mam pierwszy mecz za sobą i myślę, że będzie tylko z górki, a dziewczynom też będzie łatwo, no bo są do tego przyzwyczajone po prostu. Ostatni okres covidowy no, nie pozwalał na to, żeby byli kibice, ale dziewczyny dobrze wiedzą, jak się gra w takich warunkach.